Dzień dobry wszystkich, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj chciałbym Was od razu tak przeprosić za to, że nie było odcinków przez, z tego co zauważyłem, jedenaście dni, bo był problem z prądem, a jak problem z prądem, no to jeszcze z internetem. Więc po prostu nie miałem jak wrzucić. Przepraszam za wszystko. No i odcinków, odcin-, no, odcinki będą pojawiać się prawdopodobnie teraz już regularnie, jeszcze raz przepraszam. Okej. Grając Polską w planach, z tego co pamiętam, miałem zrobić sojusz z Rosją. Lecz zrobimy z Niemcami, bo od razu chcą to, tego. Więc zgodzili się i chciałbym zaatakować Aland. Jest osobiście tego kraju, ja nie znam na przykład. Mm. Więc zobaczymy, jak to się potoczy. No, wojska sądzę, że dużo nie muszę tutaj jednak tworzyć, bo nie przyda się to. No i oczywiście wypowiadamy wojnę. Niemców nie będziemy wzywać, bo w sumie to jest malutkie państewko. Oczywiście wysyłamy od razu armię. Stąd również. I wygraliśmy. No dobra, to nie było w sumie ciężkie. A pierwsze państwo podbite. E, więc oczywiście tutaj oferujemy pokój. No, weźmiemy tą prowincję, co mieli. I sądzę, że to będzie problem. I teraz może ryzykuję. Na pewno tak jest. Ale chyba będę chciał spróbować podbić Rosję. W sensie to mi się nie uda. Nie jestem pewien, bo podobnie było z Tajwanem. Ale jednakże chciałabym chociaż spróbować zrobić podobną rzecz. O, podobną rzecz chciałbym chociaż spróbować zrobić z obwodem kaliningradzkim. Ale już widzę, że trochę plany się pokrzyżowały, bo Finlandia wypowiedziała wojnę. Szczerze mówiąc, nie wiem przez to. Przepraszam, ekspres do kawy. Przepraszam, jeszcze raz ekspres do kawy. Dobrze, już powinno być. Ewentualnie jeszcze jedna kawa będzie robiona. Przepraszam. Yy, w każdym razie, no, trzeba będzie na pewno wzmocnić granicę. Oczywiście morską, bo sądzę, wątpię, żeby oni raczej się przez Rosję przedarli. To jednak granicę trzeba będzie wzmocnić. Yy, być może wkurzyli się za przyjęcie Alandu. Chociaż nie sądziłbym, że raczej to byliby oni, tylko tak bardziej obstawiałbym yy, mm, Szwedów.
Chociaż się nie znam, ale wydaje mi się, że... Oj, w Ryga atakują. A, Ryga się obroni na spokojnie. Szczerze mówiąc, tej wojny nie chcę. Yy... Przepraszam, jeżeli myszka chodzi za głośno, bo na to nie zwróciłem uwagi. Yy... Bo jak to, w ogóle jak tam mijają wakacje? Bo kanał jest, żyje od czasu wakacji, pierwszego dnia wakacji. Yy... W ogóle taka darmowa reklama. Yy, zapraszam yy, na kanały kolegów moich. Jeżeli się uda, to no, sądzę, że nie pogniewają się za subskrypcję czy coś takiego. No, właśnie. Ja was proszę, dajcie lajka. Ja wiem, że to nie jest takie aż spoko mówienie o tym cały czas, bo to wiem, że parę osób na pewno nie będą z tego zadowolone. Ale po prostu to w... ulepsza, podnosi mnie i po prostu cały kanał na duchu. No bo jakby nie patrzeć, no to no jednak to daje trochę. Niewiele, ale daje. Także to tak, no proszę. Widzę, że już z Rosji nie zaatakuję, bo już bardzo nas lubią. I teraz widzę problem. Otóż tak. Finlandią pokój oczywiście się udało. Ciekaw jestem, czy co by się stało, jakbym spróbował w tym momencie zawiązać sojusz z Rosją, a Niemców usunąć, bo jakby nie patrzeć, nas nie lubią. Chyba tak zrobię. Czy to będzie dobry krok? Nie wiem. Ale tego nie zrobię teraz. To raczej zrobię później troszeczkę. No, chociaż Rosjanie, to będzie, co, sądzę, że to będzie bardzo dobry sojusznik. I Dania, czemu? Czemu? Naprawdę czemu? Dobra, wojsko mam i tak przygotowane, no takie tereny duńskie chyba. Nie, no, no nie byłyby złe. Chociaż raczej nie chcę tej wojny. Bo szczerze mówiąc, to trochę to tak mi no, no, no nie pasi ta wojna. No oni też nie chcą, więc bardzo się z tego powodu cieszę. No chyba w Europie, znaczy Polska w Europie jest chyba jedynym państwem, które lubi Rosję. No, na to by wychodziło. Mm.
Okej. Yy, dobra, to tak. Mm. Z kim by tu wojna się przydała? Sądzę, że Słowacja, chociaż prędzej Czechy. Teraz czas kolej na Czechy. Yy, nauczyłem się skrótów klawiszowych do tej gry. I szczerze mówiąc, pomaga mi to. Jak dużo, no nie wiem, ale no na pewno jest mniej... Oj, jest na pewno mniej klikania. No i to się przydaje. Mm. Okej, wojsko jest wysyłane. A i tak e, swoją drogą, za niedługo, jeśli wszystko będzie ok, zrobię live'a. O! A tu się cóż stało? Szwecja, Ukraina. Szczerze mówiąc, Ukraina to nie jest mój cel. Dobrze, że niedawno, niedaleko miałem wojsko. Ach. No, słabo trochę, szczerze mówiąc. Słaba sytuacja. To na pewno nie jest dobry znak. Oczywiście stąd sobie tutaj armię... Oj. To nie, nie, nie jest dobra rzeczą. Co oni w tym momencie robią. Ech. Powolutku się wybraniamy. W sensie, czy to wybranie nie można nazwać? Chyba nie, ale powolutku, bo powolutku, ale bronimy się. Znaczy wiadomo, że to jest jednak, my jesteśmy trochę już można nazwać to potęgą. Jednakże nie, no ale i tak. Wiecie. No, dobra. Oczywiście nie będę chciał tych terenów. Chyba że będę chciał. Nie, chyba nie będę chciał. Po prostu ja sobie je splądruję. Plądruj. No oczywiście. No bo po co to komu? W końcu wiecie, no.
Po co to komu? Szczerze mówiąc. Prowincje splądrowane. No, nawet okej jest. No oczywiście teraz pokój. Klasycznie. To może pokój. Jeśli bym chciał brać, to to bym sobie tylko... Nie, to bym chciał wziąć. O te dwie. Nie wiem, jak chcecie. No, się zgodzili. Ja mi to tam. Szwecją w ogóle nie chcę walczyć. Po co mi to? O! Hmm, naprawdę. Fajowo. Dobra, klasycznie oczywiście wojsko. No, a sądzę, że Sztok do Sztokholmu od razu. Aha. To fajnie. Białoruś wypowiada wojnę. I teraz już naprawdę nie jest dobrze. Nie wiem, czy to z-, dlatego, że... Aha, to fajnie. Pewnie wypowiedzieli wojnę tylko i wyłącznie dlatego, że Szwedzi są przyjazną cywilizacją. Być może, nie wiem. Ja się nie znam. Wiadomo, że to wszystko granie. E, dobra, w ogóle powolutku chyba będę kończyć, bo nie wiem, ile czasu ma filmik. Także to przepraszam na chwilę. Okej, filmik już chwilę trwa. Znaczy wy wiecie ile, ja niekoniecznie. Także zrozumcie człowieka. Yy, I powolutku ja będę kończyć. Nie będę nic takiego większego robić, żeby nie, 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 nie wykorzystać tego całego czasu, bo jak wykorzystam cały czas, to filmik się nie wrzuci i będę musiał prawdopodobnie zaczynać od nowa. W sensie przynajmniej tak to zawsze wyglądało. Więc... Yy... Oj, no nie, w sumie nie. No to tak, ja wam dziękuję za oglądanie. No i życzę, nie wiem, miłego spędzonego czasu na kolejnych, poprzednich w zasadzie moich odcinkach. Także wbijajcie na moje poprzednie odcinki. Ja wam dziękuję serdecznie, bardzo, naprawdę i przepraszam jeszcze raz za tą sytuację. No i do widzenia.